Siemanko, z tej strony ja, Wojtrax, i dzisiaj robimy opening kart Pokémon z McDonalda. Tutaj mam napis Pokémon Trading Card Game, Pikachu, słodziutki, Match Battle 4 Additional Game Cards, jakoś tak. Reszty rzeczy nie wiem, czy wam pokazywać, bo po co. No i poczekajcie. Ja tutaj to otworzę. Dobra, mamy karty. Mamy karty, dobra. Nie wiem, jak to, widzowie, wyjdzie, bo jednak nigdy jeszcze takiego czegoś nie robiłem, że nie nagrywałem. O, chyba mi spadacie. Cześć. A więc otwieramy i uwaga, wyciągam. Tutaj oczywiście pokebolki i napisy Pokémon. Dobrze, to biorę was. To się już chyba nie przyda. I uwaga, pierwsza karta. Jakieś Gossifleur. Bolt. Nie znam tego Pokemona, widzowie. Ale jest shiny. Widać to. Widać, super. Widać, że jest shiny, nie kłamie. Może wam go dam. Nie wiem, może będę rozdawał Pokemony, bo mam bardzo dużo. Może nagram na cały odcinek o nich. Tynamo 40, Tiny Change, Ability. No! Fajna rybka. Podoba ci się Grześ Grziks? Taka rybka mała, elektryczna?
Tak, ale nie nagrywam jej na razie.
Dobra. Tutaj mamy Fluffy. Elektro... Co? To jest chyba... Tak, to jest... Ja mam tego małego Pokemona, widzowie. Więc może mogę tam tego małego tak jakby udawać, że zewoluowałem. Elektrobal! Elektrokula od Pikachu. Ja cię. Dobra. I ostatnie. Cutiefly, Flap. Słaby Pokemonek. Mogę wam go dać. A więc sprawdzamy. Shiny. Słaby. Rybka trawiasty. Rybka elektro. Słaba. Fluffy. Elektro zarąbisty. Lubię go. Klaffi. Bezsensowny typ. Chyba to jest mrok. Nie. Duch? Nie wiem, dobra. Ale kogo to obchodzi? Ja jestem Wojtrax.
I co? To był opening kart Pokémon. Jeśli chcecie na przykład, nie wiem, jakieś życie Pokémonów jako karty, albo po prostu bitwy Pokémonów kart, bo Grix ma kilka kart ode mnie. No, ja mam potężne karty, od razu mówię. One to są... W nich jest między innymi Pikachu. Dzięki Tor 2.0. Od niego mam Pikachu, a jemu dałem, chyba on się nazywał Giera. To jest ten ogromny ptak legendarny. Już nie pamiętam. Miałem trzech, oddałem jednego. Obiecuję. Mogę pokazać dwóch, a jednego no nie pokażę, bo Tor 2.0 ma. No chyba, że do mnie przyjdzie. No. I tyle. Pa.